Hej, cześć, cześć, z tej strony Gutek, a to jest piękny film o turniejach. Jak, co to są, o co mi chodzi dokładnie, jakich sobie wygrać teammate'ów, aby wygrywać, jak jest moje genialne doświadczenie z turniejami i to tyle. Na tym będzie ten materiał. Więc po primo, żeby dla jasności, chodzi mi tutaj o Clasha. Tak, chodzi mi o turnieje ze strony events, une, leagueoflegends.com. O to mi chodzi, tylko i wyłącznie o to. Bo Clashe są, no nie wiem, bym musiał być w wyższej dywizji, żeby ocenić poziom. Bo jak tam na Silverze grałem jakiegoś Clasha, to <laughs> po prostu stompik leciał. A oczywiście ja stompowałem, a nie mnie. Na Clashu nie zagrałem ani jednej gry, która by sprawdziła jakąkolwiek trudność. Dobra, więc mówmy dalej. Po pierwsze, więc no, powiedziałem już, o co mi chodzi z tymi turniejami, nie? Bo w Clashu przecież Silver grają na Silver, Goldy na Goldy, Platyny na Platyny, wiecie, o co chodzi, nie? Ojej. A mi tu chodzi o takie turnieje, gdzie może się zapisać każdy, ale głównie grają tam jacyś platyniarze. No i dobra. Unbalance, Niko. Więc ogólnie, czy Silvery mają szansę, żeby wygrać z platynami? I tak, i nie. Ponieważ, gdyż kwestia polega na tym, że no, jak ktoś jest w platynie, to raczej indywidualnie będzie miliard, no nie, no nie miliard. Wiecie, o co chodzi, będzie przynajmniej dwa razy lepszy indywidualnie, mechanicznie, bla bla. Aczkolwiek, jeżeli takie platyny będą sobie grały, żeby zaorać linię, a im się nie do końca uda, bo te silverki zagrają zachowawczo i nie będą 80 creepów do tyłu, dalej te silverki mogą wygrać. Czemu? Bo to są zazwyczaj pojedynki, mogą mieć farta. No może niekoniecznie farta, ale wiecie, jedna dobra akcja, wtedy drugą dobrą akcję łatwiej wykonać, nie? Snowball lekki, powolny, ale snowball. Inną opcją jest taki, że silvery jednak mają więcej niż 3 IQ i zagrają pod mapę, czyli pod obiektywy, że będą sobie tworzyły, bo tu nie chodzi o to, żeby jakby orać samemu, nie? No bo wiadomo, że silver raczej nie zaora tak o jakiegoś platyniarza, ale mogą stworzyć sobie sytuację do tego, żeby ich zaorać. Jak widzicie, tu na przykład walczą 2 na 2, nie?
I załóżmy, a to jest genialny przykład. Tu walczą 2 na 2. Załóżmy, że to są silverki i teraz przegrywają, co nie? To, no dobra, niekoniecznie, ale wiecie, co chodzi. Załóżmy, że oni dominują ich mechanicznie. Jeszcze tak nie do końca, nie, to jest challenger. No i słuchajcie. No i jeżeli tutaj oni, ten Draven chce ich zaorać, nie? Z tą nami duo. I takie silverki no nie wygrają z nimi 2 na 2, bo oni ich ograją mechanicznie. Dobra, <laughs> nie wiem, nie ważne, o co chodziło. Ale stop. Ale teraz zauważcie. Idealnie, no ja nie wiem, jak to się stało, słuchajcie. I wiadomo, że oni nie wygrają z nimi 2 na 2. Ale oni sobie właśnie stworzyli sytuację, w której Nami se gdzieś podbiegła tutaj, uciekała, nie? I do niej przyszedł Kha'Zix. Przez co z walki 2 na 2 stało się jakieś 3 na 2, bo Cassio była spóźniona. 4 na 2, bo tu nawet biegł ten już. Więc w taki sposób silverki mogą sobie wygrać. Po prostu tworząc sobie piękne sytuacje. Wtedy mogą zgarnąć Drake'a i tak dalej. I wiadomo, że się snowballują i tyle. Więc to jest jakby punkt, jak wygrywać. Potem może jeszcze to powtórzę. Ale to jest takie główne założenie możliwości teoretycznego zwycięstwa gorszego gracza. No i zagranie jako drużyna, nie? Dalej.
Wieża niebieskiej drużyny została zniszczona.
<clears throat> Kolejną super istotną rzeczą jest jakby, no dobra, w sumie to bym sobie zagrał te turnieje, nie? To ktoś tak może pomyśleć teraz. Jak nie słucha. Ale raczej nikt nie pomyśli, tak? Bo mówię strasznie cicho, niewyraźnie pewnie i nieciekawy. Aczkolwiek trzeba sobie dobrać teammate'ów, nie? No i tak to się w sumie wiąże z poprzednim punktem, bo o Jezu, ultimate. Bo wcześniej powiedziałem, że po prostu takie silverki, co se nie orają, tylko se wytrzymują na linii, potem są w stanie jakby się wysnowballować dzięki obiektywom i tworzeniu sobie przyjaznych dla siebie sytuacji. Więc jakby jeżeli jesteście sobie w silverze i chcecie pograć w turnieje i coś tam umiecie klikać, a raczej tam tak się wam zdaje, bo jak jesteście w silverze, to raczej nie umiecie klikać. <laughs> Oczywiście teraz to jest zdanie, które zrozumieją ludzie, którzy mają więcej niż 3 IQ. Ale dobra. Więc musicie sobie znaleźć innych graczy, którzy nie tyle co umieją klikać, ale co... Ładnie. Co nie są głupi. Tak brzydko mówiąc.
Po prostu musicie znaleźć graczy, którzy chcą być lepsi, żebyście to wy się stali też platynami, bo to jest najważniejsza rzecz. Bo możecie sobie próbować ich ograć na obiektywy, ale znacznie efektywniej będzie nie tylko próbować ograć ich na obiektywy, a także wyciągnąć coś z tych gier, żeby w następnej takiej grze być jeszcze lepszym, żeby spróbować im dorównać, żeby też być tą platyną, bo teoretycznie, jeżeli na to spojrzycie, że na takim turnieju na przykład platyny mogą wygrać z masterami, to a silvery raczej nie wygrają z masterami w ogóle, to jak wy wbijecie tą platynę, to wy też będziecie mogli już nawet z masterami wygrać. Wiecie, o co chodzi mniej więcej może. Więc no, przede wszystkim trzeba sobie znaleźć graczy i z nimi trenować. Najlepiej sobie znaleźć jakąś tam określoną godzinkę. Może jakieś analizy sobie robić swoich gier. I ważne jest to, żeby ogarnąć jakby taktykę taką, powiedzmy, że nie będziecie grali sobie na przykład 5 AD i 5 carry, tylko ktoś faktycznie pójdzie tego tanka i tak dalej. I kwestia jest taka, żeby to doskonalić czym bardziej. Na początku oczywiście, właśnie, co do jeszcze tych, jak grać na tych turniejach, no to jest taki protip może ode mnie. Nie twórzcie kompozycji pod wombo combo, bo to nie wyjdzie. Bo może nie no, wombo combo i tak jest w porządku, słuchajcie. Jeżeli jesteście słabi dosyć i nie wiecie, jak zagrać, możecie zagrać pod wombo combo i albo dostaniecie sklepani, bo wasze wombo combo nie wypali, ponieważ oni będą do przodu, albo możecie zagrać pod jakieś obiektywy. Po prostu najlepiej zagrać piki, które są w miarę bezpieczne i które się fajnie ewentualnie kombują do późnej fazy gry, które mają bezpieczną fazę linii. Takimi pikami są na przykład na topie Gnar, na dżungli, nie wiem, jaki jest fajny taki bezpieczny dżungler. Ja bym powiedział może, że jakiś Jax
Wieża niebieskiej drużyny została
ma fajne duele, więc raczej się nie wywalicie, duo w dżungli. Na midzie to może być... Kto jest bezpieczny na mida? LeBlanca? Może. I LeBlanca też ma fajne roamy, więc w ogóle super. Na bocie jest to na przykład Tristana plus Thresh. No wiecie, o co chodzi. Nie zachęcam was do grania Threshy. Tristana plus Morgana. O, albo Tristana plus Tahm Kench. Dobra. 30 FPS-ów. Nice.
Kurde, nie pamiętam, o czym mówiłem. O, więc po prostu musicie, najpierw sobie pograjcie czymś takim, w miarę bezpiecznym. Na topie możecie zagrać jakiegoś tanka, jeżeli nie zagracie na kogoś, kto będzie mocno kontrolował was. No. I tyle. I następnie najpierw musicie oczywiście znaleźć drużynę na Dream Team VG, czy na innym forum, czy sami sobie napisać jakiś post, szukacie współgraczy. Tylko muszą być to gracze, którzy są faktycznie zaangażowani, którzy też chcą sobie tak grać, którzy też mają takie ambicje i tyle. Teraz może przejdźmy do tego, jak wygrywać. No nie, sorry, to już powiedziałem. Po prostu grać bezpiecznie, ale wiecie, jak gracie na kogoś nieco lepszego, to grajcie bezpiecznie, ale jak gracie na kogoś znacznie lepszego, to grajcie nie tyle bezpiecznie, co po prostu próbujcie. Bo i tak z nim przegracie, jak będziecie grali równą grę. Więc zagrajcie coś, co może wyjść, a może nie wyjść kompletnie. No, zaryzykujcie. I teraz może ja powiem, jak ja przegrywałem najpierw. Więc ostatnio zagrałem turniejki. I jak mnie nie, inaczej. Zacznijmy od pierwszego turnieju takiego. Takiego, który jest dosyć important, do kiedy gram na ADC. Więc była to gra Zają. To był chyba nasz pierwszy meczyk. Pierwszy. No i dobra, nieważne. Graliśmy sobie na platyny. I nie wiem, czy przeciwnicy nas straszyli, bo coś tam gadali, że ktoś ma drużynę z Ultraligi sezonu zerowego. Nie wiem, może faktycznie grali na jakąś Walkirię albo coś innego, co sobie średnio radziło. No i co na nich zagraliśmy. A nie, sorry, ja wtedy nie grałem, ja wtedy grałem Tristanem. I na bocie się baliśmy, ale oni robili takie okropne misplaye. I w sumie to wygraliśmy i to tak ostro, tą całą grę. Niekoniecznie ostro, ale wygraliśmy dosyć mocno. No i przyszedł moment, w którym zrobiliśmy świetnego teamfighta i poszliśmy na Nashora. Ogólnie oni mieli Karmę na topie, a my nie mieliśmy smite'a. I Karma kliknęła RQ w ostatnim momencie i ukradła Nashora. Przez to przegraliśmy. Ale tak poza tym, gdybyśmy wzięli tego Nashora, to my byśmy skończyli tą grę. Oni, jak jakiś teamek na platynę, fuksem wygrał na drużynę Silvera. Więc to już dowodzi, że coś takiego jest możliwe jakby. Chyba że my po prostu byliśmy kozakami. <laughs> Nie zasługujemy na Silvera. W sensie oni zasługują na platynę, never.
Innym razem. Nie no, nie mówcie, że oni już to kończą. Innym razem też sobie grałem. No to już tam podintowaliśmy. I jedyny mecz, jaki przegraliśmy, to... Bo jeszcze takie do turnieju grałem ostatnio. Jedyne gry, jakie przegraliśmy, to były gry na platyny faktycznie. Na platyny i diamenty. I kwestia była taka, że po prostu na farmy z nami wygrali i potem na farmy przełożyli na przedmioty i na walki, nie? Więc byliśmy za bardzo duży, by z nimi walczyć. Pech, unlucky. Uff, ale zmierzam do tego, że byli od nas lepsi. I faktycznie. Ale jeszcze wcześniej grałem sobie na topie. Grałem sobie turniej i sobie grałem po prostu tankiem i jakby koreniem ADC. I są dwa playstyle, jakie możecie zagrać. Jest taki playstyle, jak tworzycie drużynę, nie? Możecie powiedzieć, no jo, no bo ja sobie grałem jako free agent i ja sobie dawałem radę na przykład diamenta, nie? A teraz pytanie. Czy ty sobie dawałeś na niego radę? W sensie, że ustałeś na niego linię? Czy ty sobie dałeś na niego radę, że nie dość, że ustałeś linię, to byłeś w stanie jeszcze coś zrobić oprócz tego? Albo czy byłeś w stanie na niego wygrać linię i przenieść przewagę? Czy byłeś w stanie dopomóc drużynie, jak ustałeś tą linię? Czy nawet jeżeli przegrałeś, to byłeś w stanie być useful do teamu? To jest ważne pytanie, bo nie ważne, że ty dasz radę ustawić sobie na linii. Ważne jest to, czy ty umiesz to wykorzystać. To jest świetny morał. Odnośnie tego, co Neon mi napisał dzisiaj. To Neon napisał coś w stylu... 2 sekundy. Nawet pójdę po telefon. A, przepraszam was.
Dobra, zapytałem się go, albo ciebie raczej, jak widzisz playstyle swojej drużyny oraz top junglera i supporta. I on opisał takie słowa. Ja rozumiem, że to nie będą koniecznie platyny, diamenty, ale chcę, żeby nie grali jedną postacią, żeby nie było coś takiego, że enemy stompują wszystkich sojuszników i nie chcę typa, dla którego najważniejsze są kille i gra jedną postacią i robi sobie CS-y, nie potrafiący się wymieniać, bla, bla, bla. I napisał też, że na normalach w Silverze mam wyższe elo niż na turniejach ja z tam taką drużynką. Chodziło mu o to, że trafia na straszniejszych przeciwników. No i dobra, więc słuchajcie. Chodzi o to, iż napisał, że na turniejach trafia na cięższych na normalach trafia na cięższych przeciwników niż na turnieju ktoś tam. I myśli, że... I napisał też coś tam o stompowaniu. Nie chciałby, tylko... No. Nie chodzi o to, czy jesteś w stanie wytrwać na swojego przeciwnika. Tylko czy jesteś w stanie robić coś dla swojej drużyny, oprócz tego, że jesteś w stanie wytrzymać linię. A to w sumie powiedziałem to, co powiedziałem. A to jest idiotyczne. Ale myślę, że to jest takie meritum główne tego filmu. Nieważne, czy jesteś w stanie wytrwać linię. Ważne, czy jesteś w stanie zrobić coś poza tym. Weźcie te słowa do serca. Czasem to ty musisz kernąć, a nie tylko stać. To, że ustoisz linię, to znaczy, że... O, to też jest do rankingu ogólnie. Często narzekacie, że wasi ludzie narzekają, że ich sojusznicy fidują. Ale jeżeli jesteś w stanie tylko wytrzymać swoją linię, albo ją lekko wygrać, albo nawet jak ją zdominujesz, ale nie jesteś w stanie wygrać gry, to znaczy, że ty zasługujesz na tą dywizję, w której jesteś, skoro wytrzymałeś linię na typa o tej samej dywizji. Jeżeli go zdominowałeś, to znaczy, że jesteś od niego lepszy, ale niekoniecznie zasługujesz na wyższą dywizję. Ale jeżeli wytrzymałeś linię albo ją zdominowałeś i faktycznie pomogłeś swojej drużynie wygrać tą grę, to znaczy, że faktycznie zasługujesz na coś więcej. Dziękuję wam za oglądanie. Cześć i czołem.